Radio Andrychów.
Dzień dobry, Ania Piotrowska, witam Państwa bardzo serdecznie, a u nas w studiu Grażyna Banaszczuk. Dzień dobry, witam Cię.
I umówić się, ustalić, czy dieta ma wpływ na wygląd naszej skóry, czy nie ma. Bo jak popatrzysz, Aniu, to tacy jedni mają pięknie błyszczącą skórę, taką rozświetloną, a inni nie bardzo. Jak myślisz, czy to może być efekt złej diety?
Na pewno może być efekt złej diety albo dobrego makijażu.
<laughs> Tak, prawda. Ale umówmy się, że nie będziemy <laughs> mówić o makijażu, tylko o diecie.
My nie o makijażu, tylko o skórze.
I tak, można zauważyć, że jeżeli ktoś ma złą dietę, to na jego cerze, na skórze to widać. Bardzo widać. I sama wiesz, że jak spojrzysz na jakieś dziecko, to widzisz, że oj, to dziecko chyba je za dużo cukru, jest źle odżywione, bo to widać. Tak samo jest, o, na młodzieży to bardzo widać.
Na młodzieży widać, rzeczywiście.
Na młodzieży widać. Czyli na pewno odpowiednio zbilansowana dieta i to, żeby sobie y, uświadomić, co jest dobre dla nas, a co złe, ma wpływ na y, naszą y, dietę, na wygląd naszej skóry. Oprócz tego na wygląd naszej skóry na pewno ma to, co jest moim konikiem, styl życia. Jeżeli się będziemy wysypiać, nie będziemy pracować w nocy z niebieskim światłem, będziemy mieli ruch, ale ruch na świeżym powietrzu, to na kondycji skóry to się również odbije. I teraz z czego musimy zrezygnować?
Na pewno z używek.
Na pewno z używek, ale załóżmy, że dzieci i młodzież używek nie używa.
A dobrze, dobrze, dobrze. Dzieci i młodzież muszą zrezygnować na pewno ze słodyczy, z cukrów i pewnie z pikantnych rzeczy, ostrych.
Tak. E, tak. Oprócz tego musimy zrezygnować z tak zwanego, z tych pączusiów, bułeczek. Nieraz jak patrzę, jak babcia, dobra babcia idzie, żeby dziecko do szkoły miało białą bułeczkę cieplutką. No niekoniecznie to jest dobrze. Dlaczego? Dlatego, że mąka, z której wypiekana jest bułeczka biała, no to ona już w sobie nic nie ma. To jest po prostu jakiś chemiczny produkt, więc na pewno trzeba zrezygnować z białego pieczywa, czyli takie, które jest wypiekane z mąki wysoko przetworzonej, z makaroników,
A dzieci tak lubią makarony.
ale to przejdziemy jaki w takim razie.
Oprócz tego trzeba zrezygnować to, co robi bardzo dużo złego, to są słodycze. I jeżeli chodzi o słodycze, to jest chyba najtrudniej zrezygnować. Bo teraz tak, jeżeli mamy do czynienia z dzieckiem alergicznym, które ma alergię na czekoladę, nie ma sprawy, tam nie ma, ale mówimy o, o ludziach zdrowych, którzy nie mają alergii żadnych. I co? Przychodzi ktoś w odwiedziny i co dziecku daje? Cukiereczki, czekoladkę i mało z tego. Jaka ta czekoladka? To są wyroby czekoladopodobne. Czyli tam tej czekolady prawdziwej jest mało.
Jak na lekarstwo.
I, czyli i z tego się trudno rezygnuje. Uzależnienie od cukru mamy <laughs> w naturze. Wszystkie pączusie potrzebujemy. Słodkie napoje, to co tak, to jest samo zło i ja już nie wspomnę Pepsi i Cola, bo to każdy wie.
No to jest samo zło.
Natomiast to, z czego sobie mało kto zdaje sprawę, że wszystkie te wody słodzone, smakowe, to jest B dla naszej skóry. Czyli ogólnie to, co też za każdym razem przez chyba dwa i pół roku powtarzam, żywność przetworzoną trzeba odstawić.
Nie ma zmiłuj się.
Mało z tego, potrzebujemy odstawić, co powoduje wypryski na naszej skórze. Wędlina. Ale ja nie mówię o dobrej wędlinie. Wędlina ta, którą przeważnie się kupuje, takie jak w marketach są te taniutkie wędliny, te takie popularne, bardzo często jak się poczyta, to one mają w składzie cztery procent mięsa w mięsie.
Ojej.
A co w takim razie stanowi resztę? No resztę stanowi mąka pszenna jako wypełniacz i, i cukier. Jak sobie dokładnie poczytamy etykiety, no to się okaże, że to y, tamtego mięsa w wędlinie nie ma, natomiast jest ta cała reszta, wypełniacze, chemia i nie tylko. Powiedz mi, tak jak poczytamy sobie e, masmix o, o smaku prawdziwego masła. Co znaczy o smaku? Jeżeli coś jest o smaku, to znaczy co? Jakoś sztucznie zrobiono ten smak.
Ale oczywiście.
No, więc nie oszukujmy się, wszystkie benekole, masmiksy i tak dalej, to jest margaryna, która jest uszlachetniona y, chemią. I tyle. I z tego trzeba na pewno zrezygnować. Y, różnego rodzaju przekąski, chipsy, paluszki. Paluszki y, to jest, ja to nazywam taka zaraza.
To jest grupa moich ulubionych przysmaków.
Jak zacz, jak otworzysz paczkę i zaczniesz sięgać, to pojedynczo i zjesz całą paczkę. I okazuje się, że ty sobie założyłaś, że zrezygnujesz z mąki pszennej, ale zjadłaś paczkę paluszków z solą i nie wiadomo, co tam jest.
I to jeszcze z solą. Dużo tej soli musi być.
Więc e, Te przekąski, a zresztą w tych chipsach, ja nie wiem dlaczego, ale znowu jest cukier. Po, ja nie mogę pojąć tego, że we wszystkim, co my teraz jemy i co powoduje nasze różnego rodzaju kłopoty ze skórą i ze zdrowiem, w tym wszystkim jest cukier.
No tak.
No, więc to tak, tak być nie może. Z czego jeszcze? No, musimy zrezygnować z chodzenia późno spać.
To na pewno. Sprawdzone.
To jest sprawdzone i to jeżeli zarwiemy jedną noc, <coughs> może się nic nie stanie, ale jak zarwiemy jedną, drugą, trzecią i kolejną noc, na naszej skórze się to odbije. No co, musimy zrezygnować to, co młode pokolenie uwielbia, poszło spać i jeszcze na telefonie komórkowym pogra. No niestety światło niebieskie bardzo źle wpływa na kondycję naszego całego organizmu. To w takim razie, jak ja już powiedziałam, że z tego, z tego, z tego trzeba zrezygnować, to jak myślisz, dlaczego trzeba zrezygnować? Jak te bułeczki takie dobre?
No właśnie.
No bo w takim razie, może tego tak nie powiedziałam, nie wyszło, ale wydaje mi się, że tak wytłumaczyłam. To wszystko przetworzone nie ma naturalnych składników, czyli brakuje witamin, minerałów, różnych aminokwasów, a to wszystko jest potrzebne do dobrej kondycji naszej skóry.
Zdecydowanie.
Czyli po przerwie, tak myślę, będziemy rozmawiać, co jest sprzymierzeńcem dla naszej skóry. Bo co jest B i co powoduje, że mamy trądzik, to już wiemy.
To wiemy.
Mało z tego, jak już ktoś się przestawi na zdrowe pożywienie, to można zrobić taki eksperyment, przejść na zdrowe odżywianie i sobie pozwolić właśnie na bułeczkę. Okazuje się, że jak ludzie się już tak odtrują, to ta bułeczka spowoduje w najwier- najgorszym wypadku bóle brzucha, ale u wielu natychmiast się to na skórze odbije. No i myślę, że tyle.
Dobrze, a po przerwie powiemy o tym, co dobre. Tego, co złe, jest długa lista.
Tak.
Ciekawe, czy długa będzie lista tego, co dobre. Proszę zostać z nami.
Radio Andrychów.